W dzisiejszym odcinku chcemy Wam pokazać, jak w praktyce działa Lumi Spa.
Lumi Spa jest opatentowaną technologią, która działa na zasadzie Two Sense Emotion. Jest to głowica, która obraca się w jedną i w drugą stronę, dzięki czemu pojędrnia naszą skórę. Fenomenalnie czyści naszą cerę. Nasz look staje się bardziej promienny, nasza skóra jest oczyszczona z zaskórników, ze wszelkich zanieczyszczeń dnia codziennego. Fenomenalne jest też to, że w momencie, kiedy używamy tej technologii, nasza skóra staje się bardzo taka jędrna i bardzo taka odżywiona, ponieważ tutaj mamy w tej technologii taką formułę drgań i ta głowica obraca się w jedną, drugą stronę, dzięki czemu mamy fajnie tą skórę i bardzo dobrze pojędrnioną.
Warto wspomnieć o tym, że ta szczotka poza tym oczyszczeniem zewnętrznym, tak, również oczyszcza nam skórę wewnętrznie. Także tutaj przy problemach z cerą również się bardzo dobrze sprawdza. Do takiej Lumi używamy dedykowanych, testowanych laboratoryjnie, ale co ważne, nie testowanych na zwierzętach, żeli. Każdy z takich żeli jest dostosowany do typu cery. Także jeżeli mamy skórę suchą, wrażliwą, tak, mieszaną, jak najbardziej możemy sobie dobrać ten produkt stricte pod nasze problemy z, ze skórą.
Są też żele dedykowane do cery skłonnej do zaczerwienień, czyli jeżeli ktoś ma problem z rozszerzonymi naczynkami, to jak najbardziej tutaj fajnie te naczynka się uszczelniają dzięki czyszczeniu właśnie tym preparatem i tym produktem, tym, tą Lumi Spa. Oraz mamy też preparat do skóry skłonnej do wyprysków. Także tutaj też należy zaznaczyć, i to jest bardzo ważne, uważam, przy takich cerach jest istotne, ponieważ ta głowica ma w sobie cząsteczki srebra, która działa antybakteryjnie, więc te wszystkie właśnie zmiany trądzikowe ulegają znacznej poprawie i znikają po pewnym czasie.
Również te głowice samej Lumi możemy dostosować do naszego typu cery, ponieważ głowice też swoją twardością są dostosowane zarówno do skóry wrażliwej, tak, jak i do skóry normalnej. Dodatkowo kupując zestaw otrzymujemy jeszcze jedną głowicę dedykowaną stricte w okolice oczu, do którego również mamy dedykowany żel.
Całość po umyciu twarzy spryskujemy sobie napką. To jest preparat z kwasem hialuronowym, który świetnie utrzymuje nawilżenie naszej skóry i jest dedykowany tak naprawdę do każdego rodzaju cery. Tutaj to nawilżenie cery, czy skóra jest sucha, czy skóra jest tłusta, tak samo potrzebują tego nawilżenia. To jest bardzo takie istotne, bardzo fajnie sprawdza się również w lecie, jak chcemy tą cerę tak sobie odświeżyć. Chcemy spowodować, żeby ta skóra zaczęła oddychać.